Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne Skorpiony w czytaniu na kwiecień 2024. Okej. <laughs> Zacznijmy od ogólnej energii i tego, jakie macie samopoczucie w kwietniu. Mamy kartę papież, umiarkowanie, magik i karta transformacja. Okej. Więc widzę tutaj jakąś sytuację, w której możecie jakby czuć się bardzo poruszeni emocjonalnie, w której może, to już widziałam po tych kartach, co mi tu wypadły, że jakoś dużo emocji może się z Was wylać. Zresztą też w tym miesiącu jest taka energia, która będzie wyciągać z wielu ludzi wiele różnych traum, różnych emocji, więc coś takiego się tutaj może pojawić. I no, powiem, niezbyt łatwy miesiąc widzę, chociaż też nie, żeby Was tutaj straszyć i chyba dla nikogo nie będzie jakiś mega łatwy. Będą wyzwania, ale takie wyzwania, które będą miały pozytywne efekty. I to, co takiego niełatwego tutaj widzę, to jakby pozytywna, jakby dobra wiadomość jest taka, że cokolwiek się wydarzy, to Wy będziecie mieli takie nastawienie, takie podejście, jakby takie poczucie sprawczości, takie nastawienie, że okej, coś się dzieje, jakby kompletnie nie w roli ofiary, tak, że okej, coś się dzieje, więc pytanie, co mogę z tym zrobić. Będziecie próbowali jakoś zarządzić tymi emocjami, poradzić sobie z jakimiś trudnościami, z jakimiś problemami, z tym, cokolwiek się będzie pojawiało u Was. Aczkolwiek możecie mieć takie momenty po prostu, i to jest to, co mi się wydaje tutaj to trudne w tym miesiącu, że możecie mieć takie momenty zwątpienia albo takie momenty bezsilności. I no, to jest zupełnie normalne w takiej pracy i jakby w pracy z emocjami, tak? Tam, gdzie sami nad sobą <laughs> pracujemy, ze sobą pracujemy. I jakby to jest normalne, tak? No a z drugiej strony to też wcale nie jest łatwe, więc to mi się wydaje po prostu takim wyzwaniem dla Was. No ale właśnie dobrze, że macie takie podejście, że czujecie tą swoją sprawczość i macie takie nastawienie do tego, że okej, co ja mogę z tym zrobić, tak? Jak mogę sobie z tym poradzić, zamiast siedzieć i płakać. I będziecie mieli takie momenty pewnie, że będziecie czuli się zupełnie bezsilni. No ale właśnie to będą takie momenty. I nie sądzę, żeby Was to jakoś mocno przytłoczyło. Zaraz oczywiście pójdziemy dalej, zobaczymy, co nam się tutaj dalej pokaże, ale tutaj jeszcze mamy tą kartę siła. No i właśnie to widzę tutaj fajnego, że może ten miesiąc będzie taki przewrotny, może trochę Was przeczołga życie przez ten miesiąc, ale to będzie na zasadzie właśnie robienia porządków gdzieś tam w swojej, powiedzmy, podświadomości, w swoich emocjach i koniec końców wyjdzie Wam to na dobre, bo tylko taką wewnętrzną siłę właśnie odkryjecie w sobie, tak? Tak jakbyście, nie wiem, tam gdzie powiedzmy jakieś fundamenty macie takie nie do końca pewne, to wrócicie do tych momentów i wzmocnicie po prostu powiedzmy swoje fundamenty emocjonalne. Więc to będzie taka praca, która naprawdę wymaga zaangażowania i nie jest łatwa, nie jest lekka, ale na pewno w następnych miesiącach będziecie widzieć, czy w przyszłości ogólnie, tak? Będziecie widzieć takie pozytywne efekty tego, że to było warte, żeby to zrobić. Także na tym będziecie mogli budować dalej swoje życie, cokolwiek, jakieś swoje sukcesy. <clears throat> Proszę bardzo, karta siła po raz drugi, zdecydowanie. I tutaj mamy <laughs> ósemka mieczy, czyli dokładnie to, co mówiłam, takie momenty bezsilności, bo momenty takiej bezradności, które się mogą pojawić. I to też ostatnio w jednym z czytań takich ogólnych, nie pamiętam już, które to było, ale w jednym z takich ogólnych czytań w jednej grupie mówiłam o takiej sytuacji, gdzie są w życiu takie momenty, że jakby najtrudniejsze momenty są tam, gdzie mamy jakiś problem i próbujemy go rozwiązać i próbujemy na wszystkie możliwe sposoby i dochodzimy do momentu, w którym nie mamy już więcej pomysłów, w którym czujemy się już tak zupełnie bezradni i bezsilni i wypuszczamy po prostu z rąk tą całą sytuację. I jedyne, co możemy, to usiąść i się rozpłakać. I zazwyczaj tak się dzieje w takim momencie, że po prostu siedzimy i płaczemy jak małe dziecko, bo kompletnie czujemy się kompletnie po prostu bezradni, kompletnie bezsilni w danej sytuacji, ale to, co się dzieje w tym momencie, to jest to, że my sięgamy pewnego dna. I jak sięgniemy już tego dna, no to możemy po prostu wstać, odbić się od niego i w takich momentach, gdzie pozwolimy sobie właśnie na tą bezsilność, gdzie się kompletnie rozkleimy i jakby puścimy wszystko, co chcieliśmy do tej pory kontrolować, to przechodzimy właśnie taki <laughs> pewien proces, gdzie nagle, jak już otrzemy łzy i się trochę, wiecie, otrzepiemy z tego, co z nas wypłynęło, to nagle pojawia się jakiś nowy pomysł. I nagle jest, o, w sumie jeszcze tego nie próbowałam, to jeszcze spróbuję w ten sposób. I się okazuje, że to jest właśnie ten sposób, który jest rozwiązaniem tej sytuacji, który jest idealny po prostu na ten moment, tak? Albo, a w sumie mam koleżankę, która była w podobnej sytuacji. Wiem, że ona sobie już z tym poradziła. To ciekawe jak, to zapytam się jej, tak? I dzwonimy i pytamy, rozmawiamy z koleżanką i się okazuje, że no, na tacy po prostu podane jakieś rozwiązanie. Tylko, no właśnie, trzeba było sięgnąć tego dna, żeby do tego dojść. I no to nie są łatwe momenty, ale to są mega po prostu transformujące momenty. Zresztą ta karta się nazywa tutaj transformacja. Więc coś takiego u Was widzę i może się ich kilka pojawić.
Ale tak czy inaczej, po prostu nie traćcie, jakby bądźcie po prostu świadomi tego, co się dzieje, tak? Nawet jak będziecie przechodzić przez coś trudnego, no to miejcie świadomość, dobra, okej, wiem, co teraz się dzieje, przechodzę przez ten proces, spadam na dół, żeby sięgnąć dna i zaraz się od niego odbiję i na pewno się coś pojawi. I to Wam doda właśnie tej siły takiej wewnętrznej. Dziesiątka mieczy, super, coś naprawdę dużego, dużego coś za sobą zostawicie. I dlatego mówię, że to może być kilka takich momentów w tym miesiącu, ale będziecie po prostu zrzucać jakąś, wiecie, starą skórę z siebie, jakieś stare warstwy, wyrzucać jakieś emocje, jakieś schematy, jakieś przekonania, które kompletnie, kompletnie Wam nie służą, które Wam tylko przeszkadzały w osiąganiu Waszego celu, które Wam tylko przeszkadzały w realizacji swoich marzeń, w realizacji swoich planów, w byciu sobą. I w końcu zostawicie to po prostu za sobą. Szóstka mieczy, paź mieczy. Dokładnie tak. I jedna i druga, zobaczcie, karta. Tutaj mamy kogoś w takiej łodzi, kto gdzieś przepływa. Szóstka mieczy symbolizuje właśnie takie przejście z tych jakiejś burzliwej wody na wypłynięcie na spokojne wody. Więc myślę, że w tym miesiącu wy jeszcze będziecie przez sztorm jakiś przepływać. Ale zobaczycie, że to jak to opadnie, te emocje opadną, uspokoi się sytuacja, to naprawdę, wiecie, wyjdziecie po prostu na suchy ląd, na piękne po prostu jakąś nową w ogóle wyspę, pełną w ogóle obfitości i wszystkiego dobrego. I z jakimiś nowymi pomysłami, z nową wiedzą, też z nową taką mądrością życiową, którą wyciągniecie z tego, jakieś takie lekcje też wyciągniecie tutaj z tego całego procesu, które przydadzą Wam się jakby na nowym. Patrzcie, tutaj mamy jeden brzeg, tutaj jakaś taka przepaść, tak, na którą ta osoba przechodzi i jakiś nowy taki ląd tutaj. Trochę jeszcze nieznany, bo to tylko kawałeczek widzimy, więc też się nie bójcie, że nie wiecie, co dalej. Na razie waszym zadaniem jest, żeby przejść przez to, przez ten kawałek, tak? Zostawić coś, co wam nie służy za sobą, zabrać to, co jest istotne, wiedzę i doświadczenie, tak? Może zostawić jakieś historie, jakieś sytuacje, które są już niepotrzebne i resztę odkryjecie później, tak? Ważne, żeby przejść przez to teraz. Siódemka mieczy.
As mieczy, okej, dużo mieczy tutaj macie. Bardzo dużo mieczy. Ósemka, dziesiątka, szóstka, paź, siódemka, as, pustelnik i paź buław. Miecze symbolizują myśli. Na pewno to jest też element powietrza. Z czymś, coś mi tu chodzi po głowie, ale jakoś nie mogę tego złapać. Z tymi mieczami wszystkimi. Dobra, wezmę parę kart z kart emocji. Też tutaj z tym pustelnikiem, że no właśnie ten miesiąc będzie taki trochę, że trochę będziecie mieli potrzebę się wycofać, żeby przejść sobie przez ten proces, tak? Czy wycofać się, wiecie, z takiego życia codziennego, może nie w 100%, tak? Ale może ograniczyć, nie wiem, wyjścia gdzieś ze znajomymi, żeby albo, nie wiem, ograniczyć to, co robicie na co dzień, jak tam na co dzień spędzacie czas, żeby bardziej wsłuchać się w siebie i żeby bardziej pobyć ze sobą, żeby móc właśnie tą transformację w sobie przejść. Tak te miecze właśnie mówiłam, że symbolizują myśli. Najbardziej mi się kojarzy tutaj z jakimiś przekonaniami, które będziecie zostawiać po prostu za sobą. Emocje emocjami, ale przekonania na temat siebie, życia, świata, związków. To może być tutaj takie mocne dla Was, <laughs> takie przebudowanie waszego spojrzenia na świat, że troszeczkę Wam się jakby puzelki poukładają w inny sposób, ale też tak jakbyście ściągnęli, wiecie, jakieś kolorowe okulary, różowe, właśnie może nie, nawet niekoniecznie różowe, bo mam wrażenie, że one wcale nie były różowe i wcale nie było tak fajnie, ale właśnie takie warstwy z siebie, tak? Bo my patrzymy na świat poprzez pryzmat swoich przekonań, poprzez pryzmat w to, co wierzymy, poprzez pryzmat tego, jak ja wierzę, jakie ja wierzę, że coś jest, tak? Jeżeli ja wierzę, że świat jest zły, no to taki ten świat widzę. Jak ja wierzę, że wszyscy faceci to świnie, no to tylko takich będę spotykać. I właśnie taka praca nad tymi przekonaniami pozwala nam też zobaczyć świat inny, tak? Więc jak wy będziecie tutaj pracować nad tym mniej lub bardziej świadomie, coś może obejrzycie czasami jakiś dokument, czy jakiś, nie wiem, cokolwiek, filmik na YouTubie, książkę przeczytacie i wam się posypią, to wiecie, aż słychać taki, w sensie ja słyszę moim trzecim uchem <laughs> potłuczone szkło, nie? Jak to czasami taki obraz jakiś w ogóle się, nasz światopogląd się załamuje i nagle widzimy coś zupełnie w innych barwach i nagle ten świat zupełnie tak na nowo wygląda jakoś. To są, zwłaszcza, że to są takie rzeczy, które trzeba przeżyć. Trudno mi jest to nawet opisać, bo jak to przeżyjecie, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. A trudno mi to teraz jakoś słowami określić. No dobra, idziemy dalej. Zobaczmy parę kart emocji, co nam się tutaj pokaże. Smutek, Rozczarowanie, tak, rozkosz, przygnębienie, Wdzięczność, super. I co tu jeszcze weźmiemy? To, dobra, niech będzie. I karta zazdrość, to troszeczkę też taka niepewność, to co mówiłam, że nie musicie wiedzieć, co tam dalej będzie, co gdzieś, wiecie, będziecie robić za parę miesięcy czy za parę lat w tym momencie. Na razie, <laughs> jak wami troszeczkę wstrząśnie energia, to na razie waszym zadaniem na ten miesiąc jest po prostu przeżycie, <laughs> przetrwanie tego, jakby poddanie się temu, co się będzie po prostu wypływać z was, temu, co będziecie sobie uświadamiać i na tym się skupcie. I nie, żebym właśnie, no, absolutnie niczym was nie straszę. Tak, no są takie momenty, że takie mega transformujące w życiu wielu osób i dla was to jest ten miesiąc i zobaczycie, no to może być takie no naprawdę zmieniające światopogląd, ale zobaczycie, że o wiele lżej wam później będzie i będziecie czuć się tak pewniej, czuć się sobą przede wszystkim, o wiele bardziej sobą niż czujecie się teraz. Okej, jakąś kartę porady, odpuszczanie, zdecydowanie. Dużo po prostu zostawicie za sobą, dużo jakichś lęków, dużo jakichś właśnie takich negatywnych przekonań, takich myśli, takich ograniczających przekonań, że czegoś się nie da zrobić, że coś jest takie i że nigdy nie będzie inne. Takich właśnie rzeczy, które naprawdę wam nie służą i które tylko w was wywoływały takie poczucie bezsilności, bezradności. A karta miłość do siebie. I ta karta duma, idealna karta, właśnie zobaczcie, to jest to, o czym mówię. Tutaj mamy tą piękną kobietę pod spodem i jest przykryta taką jakąś woalką z jakąś trupią czachą, tutaj też jakąś koronę cierniową. To jest właśnie wszystko to, co macie na sobie, czego nie jesteście świadomi i to będziecie ściągać, tak? Więc to może jakby w trakcie tego ściągania może wam się wydawać, że to jest niemiłe. Tak jak się koronę cierniową ściąga, no to wiecie, no trzeba ją ściągnąć i ona porani tą głowę troszeczkę bardziej, Tak, jak się tam powbijają te kolce i trzeba nimi przesunąć po głowie na chwilkę. Więc sam proces może jest chwilę bolesny, czy jak wiecie, odklejanie jakiegoś plastra. Ale no jak już się zrobi, to się ściągnie, no to jest ulga, tak? Później się tam zagoi trochę, jakby osiądzie ta energia. No i później widzicie, już tutaj będziecie bardziej sobą, tak? Tą piękną wersją siebie. Tą taką, no, będziecie czuli się po prostu sobą bardziej. Już nie wiem, jak bardziej to mogę opisać. To po prostu trzeba poczuć. I to poczujecie i cieszę się dla Was bardzo i Wam gratuluję. I wysyłam dobrą energię i wytrwałość <laughs> do tego, żeby sobie przez ten miesiąc przejść. I też się nie bójcie, bo ja tak o tym mówię, może niektórzy z Was mogą mieć takie wrażenie, że o Jezu, nie wiadomo, co się będzie działo. To będzie tak naturalne dla Was, że to nie jest, to nie będą jakieś rzeczy takie, że mega jakieś takie zaskakujące, że nie wiecie, co się w ogóle dzieje z Wami. To po prostu wypłynie i to będzie dla Was oczywiste, więc spokojnie, to nic takiego jakiegoś szokującego. Po prostu może nawet nie zwrócicie uwagi, że to jest to, o czym mówiłam, a jak za miesiąc może obejrzycie to sobie jeszcze raz, albo przypomni Wam się, co mówiłam, no to zdacie sobie sprawę, a rzeczywiście, tak, przeczytałam tą książkę i rzeczywiście tak było, że mój światopogląd się zmienił, tak? Więc no, tak bardziej, bo też mówię o tym z wyższej perspektywy, więc to może brzmieć tak bardzo <laughs> przerażająco dla niektórych, ale spokojnie, to bardzo płynnie wszystko pójdzie, więc mogę Wam tylko pogratulować, bo naprawdę będziecie się o wiele, o wiele lepiej czuli sami ze sobą później. Więc wszystkiego dobrego Wam życzę, wysyłam pozytywną energię, życzę miłego miesiąca i do usłyszenia niedługo.